Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony ze squaber kropka com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z inwestycjami, z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, dlaczego jak nie inwestujesz na Giełdzie Papierów Wartościowych w Warszawie, to prawdopodobnie zostajesz w tyle za osobami, które to robią, bo oszczędzają aktywnie i korzystają ze świata, w jakim żyjemy. Trudno zaprzeczyć temu, że żyjemy w świecie typowo inflacyjnym, czyli inaczej mówiąc, wartość pieniądza traci, a aktywa rosną. I można mieć oczywiście złoto, które sobie gdzieś tam stoi i pomału, pomału rośnie, no bo traci wartość na przykład polski złoty czy dolar. Natomiast, e, no, są aktywa, które pracują. Dlatego dużo osób się w Polsce zainteresowało nieruchomościami i stara się w ten sposób budować, em, swój majątek, na przykład kupując, e, kawalerki pod wynajem. Aczkolwiek, e, m, wszystko ma swoje stopy zwrotu i dzisiaj Wam postaram się udowodnić, że inwestowanie na giełdzie ma ogromny sens, zwłaszcza jeżeli ro-, robi się to w sposób świadomy, spokojny i rozsądny. W pierwszej kolejności jedną z rzeczy, którą warto zwrócić uwagę, to jest płynność. To jest pierwsza rzecz, która jest niezwykle istotna przy inwestowaniu na giełdzie, ponieważ ta płynność jest niezwykle kluczowa, kiedy coś się dzieje. Kiedy wszystko jest w porządku, kiedy nie potrzebujemy pieniędzy nagle, to nie ma znaczenia, czy potrzebujemy miesiąca, pół roku do tego, żeby sprzedać na przykład działkę, czy jakąś nieruchomość, którą posiadamy pod wynajem, a potrzebujemy kapitał. E, Jeżeli natomiast nas czas goni, no to wtedy aktywa takie bardzo płynne, jak właśnie notowane na giełdzie, e, są skarbem. Jesteśmy w stanie je bardzo szybko upłynnić, wykorzystać kapitał do tego, żeby albo skorzystać z innej okazji, albo, e, podbudować sobie swoją poduszkę finansową tam, gdzie ona jest potrzebna. Więc ten aspekt płynności i dostępności środków, e, jest niezwykle istotny. Poza tym inwestycje w kawalerki i w inne tego typu aktywa zazwyczaj wymagają dużego nakładu, kilkudziesięciu, kilkuset, e, tysięcy złotych, w zależności od tego, w jakim modelu to robimy. Natomiast inwestować na giełdzie można od naprawdę małych kwot i robić to przede wszystkim systematycznie, elastycznie, e, czyli raz dużo, raz mało, raz nie wpłacić w ogóle, jeżeli nie mamy możliwości, czasem wypłacić zyski. Wszystko to jest możliwe, e, na rynku, e, finansowym, na rynku kapitałowym. Natomiast nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział o ryzyku, bo ryzyko jest. E, ryzyko na giełdzie oczywiście istnieje, jak wszędzie, ale także i tutaj należy pamiętać o tym, że można je przede wszystkim kontrolować i nadzorować. Ale to, co jest bardzo istotne, to to, że rynek finansowy jest mocno regulowany i nasze środki zdepo-, zdeponowane w domu maklerskim, mm, a przede wszystkim zakupione aktywa, na przykład w postaci akcji czy E T F-ów, są środkami, które są nam przypisane jako własność, tak? My jesteśmy akcjonariuszem jakiejś spółki, więc jesteśmy na przykład w Polsce wpisani w Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. I nawet jeżeli broker upadnie, to to się nie zmieni, my dalej będziemy właścicielem tych akcji. Nasze środki są dodatkowo zabezpieczone, aczkolwiek tutaj trzeba pamiętać, że kwotą dużo mniejszą niż na przykład depozyty bankowe, e, bo zaledwie tam do niecałych, no, ponad dwudziestu tysięcy złotych możemy, możemy się czuć w miarę bezpiecznie z tymi środkami, dlatego warto też tutaj zabezpieczać sobie na przykład w różnych instytucjach. Natomiast po, ten aspekt, który poruszymy sobie za chwilę w kolejnych tematach, to jest możliwość dywersyfikacji pod wieloma względami. Geograficzna, specyficzna dywersyfikacja, systematyczna dywersyfikacja. Wszystkie te rzeczy postaram się po drodze wyjaśnić, więc ten długi wstęp za nami. A teraz przejdźmy do takiego kolejnego tematu, który tutaj dla Was przygotowałem, czyli właśnie zobrazowania, jak mocno akcje potrafią wyprzedzić wszystkie inne klasy aktywów. Bardzo ważny disclaimer na samym początku tego naszego spotkania jest taki, że to, co historycznie się działo, no niekoniecznie się musi wydarzyć w przyszłości. Historyczne stopy zwrotu nie gwarantują ich osiągnięcia w przyszłości. Ale z drugiej strony gospodarka się nie zmienia cały czas, trwamy w tym samym modelu inflacyjnym. I to jest podstawa pod wzrost aktywów. A akcje są aktywami, które dodatkowo generują przepływy operacyjne, tak, finansowe, a także i dywidendy, czyli bezpośrednio finansowe do akcjonariuszy. Stąd ten indeks Total Return, który wskazuje indeks S and P pięćset względem, znaczy uwzględniając dywidendy wypłacone od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, dał najwyższą stopę zwrotu, blisko dwadzieścia tysięcy procent. Podczas gdy złoto na przykład tysiąc sto osiemdziesiąt jeden. Więc to jest diametralna różnica. Ale co więcej, porównajcie sobie, jak wygląda stopa zwrotu takiego total return względem indeksu S and P pięćset bez uwzględnienia dywidend. To jest tylko pięć tysięcy prawie pięćset procent, więc ta różnica czternastu tysięcy jest ogromną wartością. I tą różnicę, tę różnicę właśnie należy traktować jako jeden z podstawowych aspektów kluczowych dla akcji, że one dodatkowo generują przepływy pieniężne do akcjonariuszy. Tutaj dodatkowo jeszcze znalazłem taki screen, który pokazuje, jak wyglądały od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Stanach Zjednoczonych zwroty z posiadania aktywów w postaci real estate, czyli nieruchomości. Zobaczcie, że ze stu dolarów zainwestowanych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Stanach Zjednoczonych osiągnęlibyśmy wynik tysiąc pięćset czterdzieści dwa dolary na e, nieruchomościach, podczas gdy na S and P pięćset z uwzględnieniem dywidend byłoby to dwadzieścia dwa tysiące czterysta dziewiętnaście dolarów. Więc ta różnica jest kosmiczna. I teraz ja Was oczywiście nie namawiam do tego, żebyście wszystkie pieniądze teraz wpakowali na giełdę. Nie, no, dywersyfikacja to jest ten pierwszy krok dywersyfikacji między różnymi klasami aktywów. Jeżeli ktoś ma więcej niż pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy złotych, powinien myśleć o tym, żeby już nie w jednym koszyku je trzymać, tylko kupować też obligacje, kupować też na przykład jakiś metal szlachetny, zacząć ten, dystrybuować sobie ten kapitał na różne klasy aktywów, które różnie się zachowują w, w momentach stresowych.
Kiedy mamy kilkaset tysięcy złotych, warto mieć nieruchomość, która jest zabezpieczeniem twardym, którego nie jesteśmy w stanie w prosty sposób może sprzedać, ale z drugiej strony to właśnie dzięki temu jest to zabezpieczenie bardziej twarde. Poza tym, mając więcej środków, zaczynamy później dystrybuować na różne giełdy, tak, inwestujemy w Polsce, inwestujemy za granicą. To wszystko powinno nam dawać takie poczucie, że jeżeli będzie konflikt w jednym miejscu, nie mówię teraz tylko o zbrojnym, ale może być polityczny, jakikolwiek, to w innym one są bezpieczne i tam będą pracowały dalej. Czyli ta dywersyfikacja rozkłada nam ryzyko. Natomiast to, co jest aspektem często pomijanym, to tutaj jeszcze chciałem Wam udowodnić, że inflacja dla giełdy nie stanowi problemu. Wręcz przeciwnie, naturalnie wspiera rozwój tych spółek, bo e, oczywiście, jeżeli mamy inflację, to znaczy, że ceny towarów i usług drożeją. A kto dostarcza towary i usługi? Firmy, firmy notowane na giełdzie. Więc każdy aspekt taki inflacyjny, czysto inflacyjny dla giełdy jest dobry. Jeżeli mamy deflację, to taki przykład Chin można by było wyciągnąć, no to tam niestety przez dwadzieścia lat giełda stała, bo był właśnie okres deflacji. Starzało się, znaczy społeczeństwo się starzało, więc nie było tego mocnego wsparcia demograficznego, więc ten aspekt należy mieć na uwadze, ale dopóki inflacja jeden procent, półtora, dwa procent, czyli w, w ramach celu inflacyjnego banku centralnego się znajduje, to jest to bardzo dobre dla giełdy. Natomiast jeżeli inflacja jest wyższa, to dodatkowo wspiera notowania indeksu. To nie oznacza, że zarabiamy miliony procent. Realnie nie, bo mamy też inflację, która zjada wartość tego pieniądza, ale i tak akcje rosną mocniej. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy na przykład Argentynę, no jeden najbardziej klasyczny przykład. Ostatnie dziesięć lat wzrost, jeżeli sobie popatrzymy na odczyt inflacji, um, to tutaj um, mamy to niebieską linią, sto punktów było tam w dwa tysiące siedemnastym roku, no to teraz e, jest to punktów no dużo więcej, bo jest to cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt, tak? Więc no, wzrost jest kosmiczny. Ale akcji również. Z dwudziestu jeden tysięcy punktów indeksu mamy teraz jeden przecinek dwa miliona punktów, jeżeli chodzi o wartość indeksu. Podobnie w Turcji, jak sobie popatrzycie na wartość indeksu, to tutaj również, kiedy zaczęła dynamicznie rosnąć inflacja, to jest wykres niebieski, to także zaczął rosnąć mocno wykres szary, czyli indeks giełdy w Turcji. Więc jeżeli chcemy myśleć o takim czysto zabezpieczaniu się przeciwko inflacji, to giełda jest naturalnym miejscem, gdzie powinniśmy to po prostu robić. Tutaj też macie przykład Polski. Dlaczego Polska przez wiele lat stała w boku? No bo mieliśmy praktycznie bardzo małą inflację. Znaczy to nie jest jedyny powód, tam było wiele <laughs> innych powodów, na przykład restrukturyzacja O F E, czy zmiana w ogóle tego modelu, w którym działają fundusze otwarte. Więc tu zdecydowanie wiele czynników wpływało na tą giełdę, ale zwróćmy uwagę, że kiedy przyspieszyła inflacja, to przyspieszył także indeks i co ważne, ten dwa tysiące dwudziesty rok doprowadził dzisiaj do korekty. Um, dwa tysiące dwudziesty drugi Pod koniec no to już kwestia wojny też dodatkowo negatywnie wy-, miały wydźwięk na indeks polski, więc to był to dodatkowy zewnętrzny czynnik. Ale jeżeli inflacja będzie postępowała, to także będziemy mieli wyższą cenę indeksu, bo to jest rzecz naturalna. Tutaj chciałem się jeszcze odnieść do tego właśnie indeksu, który często jest pokazywany, czyli indeks WIG dwadzieścia stoi od dziesięciu lat i możesz mi powiedzieć, Marcin, bez sensu. Jakby mówisz mi o tym, że inwestowanie na giełdzie ma sens, kiedy patrzę na indeks WIG dwadzieścia i od dziesięciu lat nic się nie zmieniło. Jakbym kupił dziesięć lat temu, miałbym dokładnie tyle samo. No to jest nieprawda, dlatego że miałbyś jeszcze dywidendy. I inwestując nawet w najgorszym momencie, czyli w dwa tysiące siódmym roku na szczytach, um, i trzymając do dziś, już byłbyś na plusie. Oczywiście to nie jest super stopa zwrotu, ale mimo wszystko pokazuje, że jeżeli uwzględnimy dywidendy, czyli to, co jest kluczowe w inwestowaniu długoterminowym na akcjach, to dawałoby to nam już dodatnią stopę zwrotu. A jak spojrzymy na małe spółki albo średnie spółki, to już zupełnie inaczej wygląda sytuacja, bo nie mamy tam obciążenia dużymi konglomeratami państwowymi z Polski, które niestety mają to do siebie, że są w wiecznym boczniaku. Natomiast tutaj na przykład indeks M WIG czterdzieści Total Return też od dołka e, tutaj w marcu dwa tysiące dwudziestego do teraz e, zrobił tutaj ponad sto pięćdziesiąt procent, więc jest stopa zwrotu? Jest. A jeżeli tutaj niestety historii nie ma dłuższej, bo on został wprowadzony dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku, ale mimo wszystko ten indeks po prostu się znacząco wspina, bo mamy w M WIG czterdzieści najwięcej wartościowych spółek, które tą dywidendę wypłacają. I teraz jak to wykorzystać tak, żeby to było mm, zrozumiałe i proste, bo cała idea jakby inwestowania, o którym ja tutaj mówię, to nie ma być to, że teraz masz wpłacić pieniądze na giełdzie i zacząć nimi mocno obracać. Jakby nie namawiam do tego nikogo, dopiero jak ktoś już zdobędzie doświadczenie, no to wtedy może chcieć tak dokonywać transakcji. To, co bym chciał przez to wideo Wam przekazać, to to, że inwestowanie w sposób spokojny, regularny daje Wam przewagę na dwóch płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to jest właśnie korzystanie z tego, że firmy pracują na Waszą rzecz, a po drugie pracuje dla Was procent składany. To Albert Einstein powiedział o tym, że albo się korzysta ze procentu składanego, albo jest się wykorzystywanym przez procent składany, oczywiście parafrazując jego słowa. I tutaj jest to pięknie widoczne, gdzie właśnie kupując akcje na giełdzie, albo one są reinwestowane i regularnie podnosimy sobie wartość tego portfolio, albo bierzemy kredyt i spłacamy stopą procentową tenże kredyt coraz to wyższą. Natomiast jeżeli chodzi o ideę najmniej angażującego inwestowania, to wystarczy sobie obrać jakąś kwotę miesięczną, na którą nas stać, ale którą chcielibyśmy odkładać aktywnie. I to decydujemy, że będziemy odkładali właśnie miesięcznie w ramach naszego rachunku maklerskiego, czyli po prostu przelewamy pewną pulę pieniędzy, sto złotych, dwieście złotych, pięćset złotych. Jeżeli możecie tysiąc lub dwa tysiące, to super. W ten sposób powinniście oszczędzać. Pamiętajcie, że to jest coś, czego nie powinniście potrzebować lada chwila. To jest od, coś, co odkładacie na przyszłą emeryturę. Z założenia nie chcecie do tych pieniędzy sięgać. Dopiero kiedy będziecie na emeryturze, będziecie chcieli wykorzystać ten czas na to, żeby lepiej żyć.
To, to, to są takie pieniądze. Nie powinniście tam przelewać pieniędzy, za które za chwilę musicie zapłacić rachunek. To jest bez sensu. Tak nie powinniście inwestować. Pieniądze, które macie na bieżące wydatki konieczne, nie powinny być przeznaczane na inwestycje. Druga rzecz to inwestowanie w oparciu o E T F-y. Namawiam Was tu w kolejnym kroku do tego, żebyście interesowali się spółkami dywidendowymi, ale bardziej spokojne, zdyscyplinowane, regularne inwestowanie małymi kwotami ma sens w przypadku indeksów E T F czy funduszy E T F, które są na przykład oparte o indeks S and P pięćset. Wtedy one są największym beneficjentem tego, co Wam powiedziałem wcześniej, czyli inflacyjnej gospodarki, plus, i to jest bardzo ważne, za Was robiota, robiona jest robota wywalania złych spółek i dodawania dobrych, ponieważ w indeksie takim jak S and P pięćset, Nasdaq sto czy polski, no WIG dwadzieścia to może zły przykład, ale M WIG czterdzieści, z natury są spółki, które dobrze sobie radzą, bo się rozwijają, bo są o dużej kapitalizacji, bo rosną i się rozwijają, bo są największe na danej giełdzie. I teraz za Was jest rebalancing robiony co jakiś czas, co kwartał czy co pół roku i zła spółka, która sobie nie radzi, traci biznes, jest wyrzucana z tego indeksu, a dobra firma jest dodawana, więc naturalnie ten indeks się rozwija, rośnie, bo wartość tego wszystkiego rośnie, bo mamy inflację. Więc taki E T F robi za Was robotę. Nie ma znaczenia timing w tym założeniu, tylko powinniście regularnie, co miesiąc po prostu przelewać i kupować. Dzięki czemu budujecie sobie poduszkę bezpieczeństwa. Oczywiście raz kupicie na samym szczycie, raz kupicie na samym dołku. I to się powinno w długim terminie zrównoważyć. I tutaj bardzo ważny disclaimer. Oczywiście nie znamy przyszłości. Dlatego też pieniądze, które przelewacie na rachunek maklerski, zawsze powinny być środkami, których nie potrzebujecie do bieżącej konsumpcji, do bieżącego życia, do utrzymania swojego poziomu życia. To powinny być oszczędności długoterminowe na takie, na które was stać. Jakby się, nie daj Boże, coś wydarzyło i stracilibyście wszystko, to jest to coś, co nie zmieni waszego poziomu życia. To jest podstawowe założenie każdych inwestycji kapitałowych. Procent składany oraz inflacyjny świat zrobią resztę. Tak? Będziecie reinwestowali zyski, reinwestowali dywidendy, które w tym E T F-ie, który jest akumulacyjny z założenia, a nie dystrybucyjny, czyli akumuluje dywidendy i redys-, reinwestuje je na bieżąco, a nie rozdziela na zasadzie wypłaty, to będziecie po prostu budowali sobie tą stopę zwrotu z miesiąca na miesiąc, z roku na rok. Partnerem tego odcinka jest X T B ze swoimi planami inwestycyjnymi. Coś, co pomoże właśnie to realizować regularnie. Stwierdziłem, że to jest bardzo dobry moment do tego, żeby właśnie te plany inwestycyjne Wam pokazać. Są one dostępne na platformie X T B na telefonie, czyli tej platformie mobilnej. Wystarczy, że znajdziecie na dole zakładkę Save, tam sobie wchodząc w takie plany inwestycyjne, możecie wykorzystać dostępne E T F-y do tego, żeby zacząć inwestować regularnie. I tutaj warto zauważyć, że możecie sobie ustawić filtr, w jakiej walucie chcecie, żeby E T F-y były dla Was przefiltrowane, jaki ma-, miały, mają rating według agencji Morningstar, a następnie jakie sektory i czy ewentualnie jeszcze dodatkowo, czy chcecie, żeby były reinwestowane dywidendy, czy wypłacane. W ten sposób wyselekcjonowane zostaną E T F-y, które spełniają te kryteria i musicie się zainteresować konkretnymi, które Was interesują. Tutaj na przykład ja do tego przykładowego portfolio, e, dodałem dwa, czy jeden na S and P pięćset, drugi na Nasdaq. Mało zdystrybuowałem, czy mało, mało, e, tutaj zdywersyfikowałem te środki, no bo to są oba indeksy amerykańskie, natomiast to jest taki tylko przykład. E, w kolejnym kroku zobaczycie, jakby to wyglądało, jakbyście je mieli pięć lat temu kupione. Oczywiście znowu historyczne wyniki nie gwarantują tego, że one w przyszłości będą utrzymane. Nie taka jest idea jakby tej prezentacji. Natomiast, e, pokazuje, jak one się kształtowały, jakie było też ryzyko, jakie była zmienność, ile była strata wynosiła i tak dalej. Tutaj możecie ustalić, jaką kwotę chcecie dzielić na, e, jeden E T F lub na drugi. Możecie ich ustawić więcej, czy na przykład trzydzieści do siedemdziesięciu, dziesięć do pięciu, do dziewięćdziesięciu, jakkolwiek byście nie chcieli. W kolejnym kroku możecie sobie ustalić, czy chcecie, żeby automatycznie na przykład z karty płatniczej lub z waszego rachunku maklerskiego były pobierane środki na tenże, e, fundusz, wasz prywatny fundusz, plan inwestycyjny, czy chcecie jednorazowo wpłacić jakąś kwotę. W ten sposób możecie ustalić, jak chcecie inwestować regularnie. Możecie sobie sami przelewać pieniądze, możecie zrobić to w sposób automatyczny. Idea jest bardzo prosta, żeby ułatwić Wam aktywne inwestowanie na giełdzie. W ten sposób możecie zbudować sobie taką przewagę, jaka tutaj jest na przykład na tym przykładzie. To jest akurat ściągnięte z, e, Mystery, Mystery Fi-, Finance, Mystery Finance, e, ściągnięte fajne porównanie, jak wygląda portfel, który reinwestuje miesięcznie kwotę pięćset złotych, tak? Czyli co miesiąc przelewana zostaje pięćset złotych, co roku ta kwota jest podnoszona o dziesięć procent. E, I zobaczcie, że wpłaty w tym okresie między dwa tysiące dziesiątym rokiem a dwa tysiące dwudziestym pierwszym, mm, wyniosły czterysta osiemnaście tysięcy złotych, natomiast portfel wynosił siedemset trzydzieści dziewięć tysięcy złotych ponad. I ta wartość to jest właśnie wasza nagroda, czyli reinwestycja zysków oraz procent składany. To, czy to są dwie rzeczy i plus akumulacja tego regularnie na czymś, co jest inflacyjne. Musielibyśmy tutaj oczywiście dodać jeszcze do tego inflację, żeby można było powiedzieć, jak to w rzeczywistości Was obroniło przed tym czynnikiem. Tylko że tutaj akurat to jest zrobiony przykład do, um, do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc przed tym największym wzrostem, e, inflacji.
Tutaj dla przykładu, jak można mocniej albo lepiej skorzystać z inwestycji kapitałowych, czyli na giełdzie. Dajmy na to, jesteście już na tyle obeznani z rynkiem, że E T F-y to już jest coś, co już ogarnęliście, te pasywne inwestowanie już jest waszym e, ogarnięte, ale teraz przy, przyszedł czas, żeby zrobić ten krok troszeczkę dalej. E, nie wiem, czy znacie, ale jest takie pojęcie jak e, dywidendowi arystokraci. W Stanach Zjednoczonych spółki, które regularnie wypłacają dywidendy, regularnie rosnące dywidendy od odpowiedniego okresu bodaj stu lat, to są dywidendowymi arystokratami. Jeżeli kupiliście te akcje tam sto lat temu, no to teraz nic nie musicie robić w życiu, bo te dywidendy, które otrzymujecie, są tak kosmicznie wysokie. I w Polsce też są spółki, które wprawdzie nie od stu lat, bo tak długo nie ma giełdy w Polsce, bo ona jest od trzydziestu lat, ale też regularnie wypłacają swoje dywidendy. Myśmy zrobili takie małe, krótkie badanie, co jeżeli byśmy kupili tu, tu, y, spółki, właśnie pięć takich spółek, które klaf-, klasyfikuje się do bycia takimi pseudo, em, arystokratami w Polsce dywidendowymi. I zobaczcie, że bez reinwestycji, jeżeli byśmy tylko kupowali te spółki i trzymali, to jest od roku, żeby was nie skłamać, dwa tysiące dwunastego od kwietnia, czyli dziesięć lat, bo to było robione w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, takie badanie krótkie, to stopa zwrotu z takiego portfela to jest trzysta siedem procent. Spółki po prostu wzrosły, jeżeli chodzi o wartość, plus wypłaciły dywidendy, która tutaj zgromadziła się do kwoty równej wpłaconemu kapitałowi. Więc poza akcjami, które macie aktualnie w portfelu, już same dywidendy zwróciły Wam kapitał w stu procentach. Okay? To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, jeżeli byśmy te same spółki wzięli z reinwestycją, czyli za każdym razem jak wpada dywidenda, to reinwestujemy tą dywidendę, to kwota to było trzysta osiemdziesiąt cztery złote, tylko jedno zastrzeżenie, dwa tysiące dwudziesty trzeci i czwarty rok, czyli te dywidendy, które teraz wpływają, nie były reinwestowane, bo nie zrobiłem tej aktualizacji. I tutaj kwota wolna, która jest do reinwestowania, to jest pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć złotych. Więc zobaczcie, to jest tylko dziesięć lat. A co jeżeli byście robili to przez trzydzieści lat? I to jest z kwoty tylko dziesięć tysięcy złotych, macie czterdzieści osiem tysięcy. A jakbyście zrobili to z kwoty regularnie dodawanej, tutaj nie było dodawania, tylko była jedna wpłata. Jakbyście regularnie dodawali małą kwotę, tylko ważne jest tutaj jeszcze zadbanie o to, żeby były małe prowizje, ale do tego może później. Natomiast, natomiast tutaj jakby przede wszystkim należy zwrócić uwagę, że regularne inwestowanie i pomnażanie kapitału poprzez um, procent składany to jest największa wartość tego, co możecie osiągnąć e, na giełdzie. I tutaj taki przykład spółki L P P, która w ostatnim czasie no, wzbudziła bardzo dużo emocji, mocne spadki ze szczytu z dziewiętnastu tysięcy złotych do jedenastu tysięcy złotych ze względu na raport Hindenburga, który oskarżał L P P do tego, że cały czas sprzedaje do Rosji. Ale zwróćcie uwagę, jaka jest historia L P P. Dlaczego tak szybko spółka wróciła do łask? Ponieważ, no, po pierwsze zrobiła spotkanie, wyjaśniała, tłumaczyła, o co chodzi i tak dalej, ale to jest spółka, która cieszy się ogromnym zamiłowaniem wśród inwestorów, zaufaniem, dlatego że systematycznie na to zaufanie pracowała. Zauważcie, że kiedy weszła na giełdę tam w dwa tysiące drugim roku, to kosztowała, żeby was nie skłamać, tutaj cena początkowa to jest czterdzieści osiem złotych. Okay? No dzisiaj mamy notowanie na piętnaście tysięcy złotych, więc ogromna zmiana w ogóle ceny. Po drodze pierwsza dywidenda to było pięćdziesiąt złotych, więc jak ktoś kupił akcję na debiucie, to po dziesięciu latach jak otrzymał dywidendę, to ta jedna dywidenda zwróciła mu cały zakup akcji. Jedna dywidenda. Po dziesięciu latach wprawdzie, ale to i tak daje średnioroczną stopę zwrotu na poziomie dziesięć procent tylko z dywidendy. A popatrzcie, że kurs w tym momencie był na poziomie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć złotych. To jest przykład, który lubię pokazywać nie dlatego, że zaraz znajdziecie dziesięć spółek, które zrobią tak samo. To jest raczej, może nie, że ewenement, co bardzo dobry przykład, super przykład, ale on uzmysławia, że dobre spółki, które regularnie poprawiają swoje wyniki lub rozwijają się, mają swój plan, wierzycie w rozwój tej firmy, bo na przykład zdobywają nowe rynki, kompetencje rządu pokazują, że co kryzys to wychodzą silniejsi, to po prostu to się zwraca. I zwraca się w długim terminie. Oczywiście znowu mówimy o historii, więc to jest proste. Zawsze trudniejsze jest znalezienie takiej spółki tu i teraz. Natomiast e, myślę, że ważniejsze przesłanie z tego spotkania jest takie, że warto poświęcić czas na to, żeby takie spółki znaleźć, bo raz dobrana druga, trzecia, czwarta spółka potrafi Wam tak zagospodarować kapitał, że przez później kolejne lata otrzymujecie bardzo sowite dywidendy. Inną spółką taką klasyczną, którą lubię przytaczać, to są Kęty. Kęty, które były przez, e, przez nas wskazywane w Squaberze jako spółka dywidendowa, ale także przede wszystkim jako spółka rozwojowa. Niestety poprzednia korekta, czy ta ostatnia, która tutaj się znalazła, to mnie osobiście nie wystarczyła, żeby dołączyć i żałuję dzisiaj tego, że nie dołączyłem do Kęt po kolejnej fali, bo kupowałem w okolicach, jak dobrze pamiętam, trzystu dwudziestu albo dwustu dziewięćdziesięciu złotych, już teraz z głowy mówię. I to była super, super decyzja, natomiast no tutaj zabrakło tej korekty wystarczająco, byłem zbyt chciwy, chciałem po lepszej cenie. No ale to jest przykład tego, jak spółka znowu regularnie, która swój debiut ma w okolicach trzydziestu sześciu złotych, dziś kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt cztery, a po drodze wypłacała regularnie dywidendy od dwa tysiące drugiego roku, systematycznie rosnące, bo zwróćcie uwagę, tutaj wejdę na profil spółki w Squaberze. Zauważcie, że tutaj jak sobie wejdziemy na dywidendy, to historycznie te dywidendy po prostu cały czas rosły.
Tak? Złotówka, dwa złote, trzy, cztery, w górę, coraz to wyżej. Tutaj był taki moment niestety słabszy, gdzie raz była wyższa dywidenda, raz była niższa dywidenda, ale systematycznie rynek, czy systematycznie L P P stara się te dywidendy podwyższać. Aha, przepraszam, to już zaczęli wypłacać podwójne dywidendy, tak? Czyli dwa razy w roku, stąd ta różnica, właśnie się zdziwiłem. Więc generalnie płacą co roku wyższą dywidendę i w tym roku będzie wypłacona sześćdziesiąt dwa złote, więc znowu fantastycznie. No oczywiście znowu, to nie daje gwarancji, że w przyszłości będzie tak samo, ale takich przykładów jest po prostu dużo. I teraz jak poprawić tą rentowność naszych inwestycji giełdowych? Po pierwsze, inwestowanie przez rachunki I K E i I K Z E. W X T B tych rachunków jeszcze nie ma, ale obiecali, że w, pod koniec tego roku powinny się pojawić. To już w ogóle byłoby super, bo po pierwsze inwestycje za zero złotych, jeżeli chodzi o inwestycje w akcje i E T F-y, jeżeli chodzi o prowizję do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie, plus plany inwestycyjne pomagają to robić w sposób automatyczny. I jeszcze jak dołożą I K E i I K Z E, no to wiadomo, będzie znowu to game changer na, na rynku w Polsce. Ale macie różne podmioty, które świadczą usługi maklerskie. W, w ramach partnerów Squabera też znajdziecie takie podmioty, gdzie możecie inwestować z wykorzystaniem parasola podatkowego I K E czy I K Z E. Zaraz o tym więcej jeszcze. Minimalizacja prowizji i opłat. To ma znaczenie zwłaszcza dla małych kwot i to warto sprawdzić wcześniej. Jeżeli chcecie przelewać sto, dwieście, trzysta złotych na rachunek maklerski i za te ak-, za te pieniądze kupować jakieś akcje, to musicie mieć takiego, taki dom maklerski, taką, takiego brokera, który daje wam minimalną prowizję bardzo małą lub nawet jej brak, tak jak w przypadku X T B. Minimalizacja podatków w przypadku E T F i akcji zagranicznych poprzez formularz W osiem B N. To jest must be, bo będziecie tracili bardzo dużo pieniędzy, ponieważ mielibyście podwójne opodatkowanie plus dywidendy w Stanach Zjednoczonych opodatkowane są na poziomie trzydziestu procent, stąd zachęcam do kupowania akumulacyjnych E T F-ów, a nie dystrybucyjnych. W przypadku w ogóle E T F-ów, na to nagrywałem też już osobny materiał, koszty utrzymania E T F-u są bardzo ważne, tak żeby były jak najniższe. I teraz tutaj jeszcze na sam koniec, ja już kiedyś Wam nagrywałem taki materiał, w którym pokazywałem różnicę między złożonymi, jakby między rachunkiem tradycyjnym, w którym co roku płacimy od zysków kapitałowych jakiś podatek dziewiętnaście procent, a rachunkiem I K E, który doprowadzamy do końca roku. Zobaczcie, to jest trzydzieści pięć lat. Na początku wpłacacie bodaj kwotę, jak dobrze pamiętam, dziesięć tysięcy złotych i tylko tą kwotą operujemy. Chyba, wydaje mi się, że dziesięć tysięcy złotych. Jeżeli to nie ma większego znaczenia, jakby wartość początkowa, bo i tak ta wartość końcowa ma <laughs> większe znaczenie. I teraz zobaczcie, że po trzydziestu pięciu latach to jest tak długi okres, że jeżeli co roku z waszego zysku, ja tam założyłem bodaj siedem procent stopy zwrotu, która jest średnią stopą zwrotu dla S and P pięćset w ostatnich kilkudziesięciu latach, Jeżeli przyjmie, przyjmiemy taką stopę zwrotu, to co roku musimy zapłacić podatek dziewiętnaście procent. Ok, no to płacimy sobie ten podatek dziewiętnaście procent, czy zakładając, że realizujemy zyski, tak? Czyli zamykamy i kupujemy na nowo, ale to jest częsty przypadek, dlatego też o tym mówię. Więc co roku płacimy dziewiętnaście procent podatku. Ten podatek musimy zapłacić, więc uszczupla nam kapitał. I łącznie zapłacony podatek z wszystkich zysków kapitałowych oraz utracone korzyści, ze względu na to, że na rachunku tradycyjnym musieliśmy co roku te podatki e, płacić, więc mniej pieniędzy pracowało dla nas, to są trzysta jeden tysięcy złotych. To są skumulowane koszty tego, że nie inwestujecie na akcjach za pomocą rachunku I K E lub I K Z E w takim standardowym, prostym przypadku, w którym mamy powtarzalne po prostu stopę zwrotu, bez reinwestycji nawet, tak? Czy bez dokładania do kapitału, tylko z reinwestycją. Nie, więc to jest bardzo dużo. A jakbyście do tego dodawali jeszcze regularne wpłaty, gdzie ten kapitał rośnie dzięki temu, że wpłacacie na rachunek, e, gdzie kumulujecie też wyższe stopy zwrotu na przykład, to tym bardziej będzie to bolało. Dlatego zwracam Wam uwagę na to, że warto po prostu oszczędzać za pomocą rachunku I K E czy I K Z E. Zalety posiadania oszczędności na giełdzie to oczywiście dostępność i płynność, elastyczność, relatywne bezpieczeństwo środków i możliwość dywersyfikacji pod wieloma względami. O tym Wam mówiłem na samym początku i tym takim ładnym akcentem zakończę nasze spotkanie, tylko zapraszając Was jeszcze do takiej fajnej książki, Krok po kroku. To jest książka, która dla każdego z Was, jeżeli interesujecie się właśnie inwestowaniem pasywnym lub chcielibyście zacząć, to ta książka, ona Was bardzo fajnie poprowadzi. A, przepraszam, pan Collins um, opisuje swój przypadek, jak on to zrobił, że zdobył pieniądze, które pozwoliły mu być niezależnym. No i mam nadzieję, że pomoże Wam to zbudować także Waszą niezależność. Kończąc ten materiał, jeszcze tylko raz podkreślę, że niestety to, co się działo w przeszłości, nie gwarantuje przyszłości. Więc niestety musimy dbać o ten kapitał sami. To nie jest tak, że zrobimy coś dzisiaj i to będzie działało zawsze przez całe życie. Może się tak wydarzyć, ale nie musi. Dlatego warto trzymać rękę na pulsie, subskrybować ten kanał, dać kciuka w górę i być na bieżąco z najważniejszymi informacjami, które dotyczą rynków kapitałowych. A dziś dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.